Good afternoon. Nie znam kraju, piękne słuchaczki i zacni słuchacze, gdzie istnieje praktyka, by chociażby ciągać do odpowiedzialności karnej graczy politycznych i wszelkich polityków na wszystkich możliwych szczeblach władz za niedotrzymanie obietnic wyborczych, co łatwo zaklasyfikować jako kłamstwo. Każdy z nas może bowiem pozwać firmę, producentów produktów, kogokolwiek, kto sprzedaje i rozpowszechnia swoje wytwory, jeśli prowadzą fałszywą kampanię swoich produktów. A jeśli to udowodnimy, to przed sądem to takiej firmie grozi odpowiedzialność karna, sankcje, a nam sowite, tłuściutkie zadośćuczynienie w banknotach. Niestety w przypadku panów polityków i całej politycznej kasty na całym świecie bytuje nieme przyzwolenie na karnawał kłamstw, kłamstewek i słownych oszustw. Jedno jest pewne, świat przed wyborami jest inny niż po, a jak powiedział były wielokrotny minister Platformy Obywatelskiej Radosław Sikorski, dwa razy obiecać to jak raz dotrzymać. A wtórował mu inny minister Jacek Rostowski z Platformy Obywatelskiej, że obietnice polityczne wiążą tylko tych, którzy w nie wierzą. Od kilku dni mamy nowego kandydata z ramienia K O na prezydenta Rzeczpospolitej. To pan Rafał Trzaskowski, mój rówieśnik, dobry rocznik tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi. Pomyślałem, sprawdzam i taka oto smakowita cytata. Uwaga! Dojrzałość polega na tym, żeby wiedzieć, że można się skupić dobrze na jednym zadaniu. I drogie słuchaczki i zacni słuchacze, by nie narazić się na manipulacje i jakiekolwiek zarzuty, że oczywiście coś manipuluje, czy jak to we wnet przekręcamy, to powiem tak. Ów cytat pochodzi z programu Fakty po faktach, w którym prezydent Warszawy tłumaczył bardziej niż przekonująco swoją decyzję, by nie ubiegać się w dwa tysiące dwudziestym roku, czyli teraz, w tym roku, o prezydenturę Polski. Cytat kolejny z tego samego programu. Gdybym się zdecydował, żeby w tych wyborach uczestniczyć i udałoby mi się wygrać, to moje ukochane miasto trafiłoby w ręce komisarza z PiSu, a na to nie można pozwolić. Tak pan Rafał Trzaskowski na antenie T V N u piętnastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku powiedział jeszcze więcej. Nie zamierzam startować w przyszłorocznych wyborach. Zdecydowałem się na pewną umowę. Od wielu, wielu miesięcy koncentruję się na Warszawie, a w związku z tym nie będę startował na kandydata opozycji w tych wyborach. Dojrzałość polega na tym, żeby wiedzieć, że można się skupić dobrze na jednym zadaniu. Koniec wypowiedzi pana Rafała Trzaskowskiego dla T V N u. A skoro tak, to teraz mogę mówić, że prezydent Warszawy, a teraz też kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, ten egzamin dojrzałości po prostu oblał, nie zdał i uczynił to dość szybko.
Bo już kilka dni po zaprzysiężeniu na prezydenta Warszawy yy, Rafała Trzaskowskiego z Platformy Obywatelskiej dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące osiemnastego roku znika w trybie ekstra zawartość strony internetowej trzaskowski kropka p l, na której widniała pokaźna lista jego obietnic. Pierwszą obietnicę złamał już cztery dni po rozpoczęciu urzędowania. W kampanii przekonywał, że od dwa tysiące dziewiętnastego roku wszystkie dzieci będą miały zapewniony darmowy żłobek, a jeśli zabraknie miejsc, to miasto zwróci pieniądze za prywatny. Podobnie stało się z obietnicą Rafała Trzaskowskiego stu złotych miesięcznie na zajęcia dodatkowe dla każdego dziecka. Zamiast realizacji pomysłu będzie program pilotażowy. Ale, ale, ale maksymalnie dostało się jednak prezydentowi Rafałowi Trzaskowskiemu i całej Platformie Obywatelskiej nie za szczere złamanie obietnic, ale za przymiarkę uchylenia bonifikaty przy wykupie nieruchomości w użytkowaniu wieczystym. Zamiast dziewięćdziesięciu ośmiu procent zniżki prezydent Trzaskowski chciał wprowadzić sześćdziesiąt procent, ale następnie lotem błyskawicy, niczym heroiczny bohater romantycznych poematów, wycofał się spod hura- huraganowego ataku mediów i zirytowanych, szczerze wkurzonych warszawiaków, którym po prostu kilkanaście tysięcy złotych chciano od tak wyjąć z kieszeni. Ale Rafał Trzaskowski nie jest wyjątkiem. Polscy politycy traktują wyborców jak Don Juan de Marco z y, filmu z Johnny Deppem i chcio-, chcą ich zaciągnąć do łóżka wyborczego albo na takie króciutkie, malutkie tête-à-tête w urnie wyborczej. W polskiej polityce obowiązuje zasada, że nikt ci tyle nie da, co polityk ci obieca. A o festiwalu niespełnionych obietnic już za tydzień. I pomyślałem sobie, co też może być ilustracją do tychże moich felietonowych historii. I powiem tak, za tę piosenkę Kazika i formacji El Doipa będę bardziej niż bardzo się czerwienił. Mało tego, ja już się czerwienię. El Doipa i Prohibicja, gdzie... A zresztą posłuchajcie, piękne słuchaczki i zacni słuchacze.